Zobaczcie, jak popularne są zupki chińskie instant w Wietnamie. Mają całe regały tego tutaj. Jakie wielkie paki tego w ogóle mają, ile oni tego muszą tutaj jeść. To są koreańskie, mają różne japońskie, chińskie, wietnamskie. Tutaj jakieś sojowe, różne rodzaje makaronów są. Setki smaków zupek chińskich. Tutaj mamy serowe, krewetkowe, tutaj pikantne owoce morza. Jakiś siódmy poziom pikantności. Instant pho. Macie nawet instant bun bo hue, wołowinka z grzybami, zupa krabowa nawet, tu kurczakowo-serowe, chyba Lin ulubione. W kubkach też mnóstwo jest tych, od razu do zalania. Tu kolejny regał, zaraz jest kolejny obok. Jest pięć regałów takich zupek chińskich i wszystkie różne, różnych firm z różnych zakątków świata. Możecie sobie nawet przetestować zupki chińskie w ich marketach. Ten regał z zupkami wege wszystkimi chińskimi. A to największa zupka chińska, którą znalazłem. Widzicie, jak studenci mają dobrze w Wietnamie? Taka różnorodność za tak niskie ceny. A to najmniejsza zupka, jaką znaleźliśmy. W sam raz na szybką przekąskę w kubku w biurze.